Wyobraź sobie świat, w którym nigdy nie powstały imperia naftowe, gdzie elektryczność zdominowała transport, przemysł i politykę już na początku dwudziestego wieku. Samochody elektryczne nie są nowością, to norma od pokoleń. Ale cena tego postępu była wysoka. Zamiast krwawych wojen o ropę wybuchły wojny o lit, kobalt i grafen. Kraje bogate w te zasoby, jak Kongo, Chile czy Mongolia, zostały zniewolone przez międzynarodowe korporacje energetyczne. Świat podzieliły nie państwa, lecz konglomeraty zasilające planety miliardami voltów. Miasta świecą dwadzieścia cztery godziny na dobę, a blackout to najcięższa zbrodnia, karana odłączeniem. Dosłownie, ludzie mają wszczepy zasilane mikrobateriami. Gdy się kończą, ciało przestaje działać. Religia? Zamieniona na kult Tesli. Tradycyjna armia? Zastąpiona dronami bojowymi napędzanymi energią słoneczną. Domy mają panele, ale wszystkie dane płyną do jednej korporacji – Volt Unity. A ekologia? To tylko marketingowa bajka. Miliony ton zużytych akumulatorów zakopywane są głęboko w ziemi. Jeziora zamieniają się w toksyczne błota. Zamiast ropy płoną baterie. Zamiast dymu cisza i pulsujące światło. Wygrał prąd, ale czy ludzkość na pewno?